Ach, Marcinie, choć skromny się, twoją odwagę w pieśni sławić chcę.
Dobrze, że pogoda troszeczkę się poprawiła, czyli ochłodziła. A to dlatego, że nasi rycerze mają na sobie, każdy z nich ma na sobie około dwudziestu kilogramów stali. Nie jest to żadna imitacja, to jest dokładna replika uzbrojenia z tego okresu historycznego, czyli z przełomu czternastego i piętnastego wieku. I w tej to stali będą ją testować. A przed Państwem, jako pierwszy na koniu ubrany w niebieski kropierz, szlachetny Grzegorz Herbugorze. Jest to rycerz, który ci, co z Państwa byli wczoraj, może usłyszeli. Jest jednym ze starszych rycerzy, który z, z, z nami jeździ od dziewięćdziesiątego drugiego roku. A jako drugi komtur krzyżacki Sebastian von Lubenstein. Brawo dla niego! Ale to jeszcze, proszę Państwa, nie wszyscy nasi dzisiejsi zawodnicy, jest ich więcej. A ten człowiek, który tutaj wyjeżdża przed Państwa, nikt inny, tylko Łukasz Dudkiewicz, herbu Taran. A legenda herbowa jest nie byle jaka, ponieważ Jak już mówiłem wcześniej, podczas szturmu na zamek w Iłży wszyscy ruszaliśmy do ataku, szturmowaliśmy bramę. Nie mogliśmy jej sforsować, a obrońcy ciskali w nas kamienie, wlali wrzącą smołę. Pamiętam to jak dziś, jeszcze zapach tego mam w nozdrzach. Rozkazałem wycofać się, żeby oszczędzić naszych ludzi, a wtedy pan Łukasz Dudkiewicz klepnął mnie w ramię i zakrzyknął swoje zawołanie bojowe, które po łacinie brzmi penis vobiscum, i ruszył sam jeden na tą bramę, sam jeden ją wy wy wyważył. Dostając się pod atak nieprzyjaciela, ruszyliśmy za nim i zdobyliśmy zamek. I wtedy to uzyskał swój herb taran. A jako następny rycerz, który na swej tarczy napisane ma Amor omnia vincit, czyli miłość zwycięża wszystko. On nawet jak zabija wroga, to robi to z miłością w sercu. A wszystko w imię ukochanej swej Urszuli, którą to poznał na którymś turnieju i przed którą spędził tydzień pod oknem jej zamku, śpiewając serenady, aż ta go zechciała. Proszę Państwa, dodatkowo ten rycerz bierze udział w wielu turniejach i nie tylko w starej Europie, ale także w tym nowym świecie odkrytym jakiś czas temu w tej, tej, e, a, a, a Ameryce, tak. I tam był na turnieju Phoenix, który to zwyciężył i osławił Królestwo Polskie w Nowym Świecie. Brawo dla niego, proszę Państwa, szlachetny Jan Gradoń! I teraz, Herr Sebastian, bist du fertig? Also gehen Sie. Oj, nie udało się niestety, niestety. Ale no nie tak zawsze wychodzi fajnie, jakby się chciało. No. Piękne uderzenie. Panie Łukaszu, no z taką wagą to pewnie uderzenie będzie potężne. Ach, i nawet się obrócił dwa razy. I nasz krzyżak, Sebastian von Lubenstein. Piękne uderzenie. W tym zakonie na pewno dobrze ich szkolą. Tak więc wielkie brawa dla niego również. Pięknie, lekko trafione, jakby od niechcenia, ale to jest bardzo mylące, proszę Państwa, ponieważ to takie trafianie od niechcenia de facto tylko tak ma wyglądać. Jeśliście gotowi, poczynajcie! Piękne uderzenie zarówno jednego rycerza, jak i drugiego. Tutaj wyłonimy zwycięzcę. Piękne trafienie, znowu trzask łamanych kopii było słychać. A my, proszę Państwa, bardzo Państwu serdecznie dziękujemy, że chcieliście nas obejrzeć. Po przerwie widzimy się znowu. Mamy zamiar kontynuować nasze zmagania i walczy dla Państwa, zmaga się i przelewa krew, pot i łzy książęca drużyna.
A my dopingujemy Polacy albo Krzyżacy!
Krzyżacy prawie przebyli most.
Za łeb go! Za łeb! O! Może Wiora Rzepychowa?
I Polacy przedostali się na drugą stronę mostu.
Jeszcze go! Dobra.
I Polacy na prowadzeniu i tak! Brawo, drodzy Państwo! Jest i Polacy zabrali chorągiew i biegną! I tak! To! Brawo, drodzy Państwo! Tym błyskawicznym sprintem pana Macieja udało się zdobyć chorągiew krzyżacką. Jeden punkt dla Uniejowian! I znowu Polacy biegną z chorągwią, ale został zatrzymany i Krzyżacy przejęli polską chorągiew! I tak, drodzy Państwo, zamienili się. Walczymy dalej. Polacy przyjęli, przejęli krzyżacką chorągiew, ale nie ma ich chorągwi. Zamienili się. I teraz Krzyżacy znowu przejęli chorągiew swoją i niosą ją do zamku.
Łapcie Gertrudę, łapcie Gertrudę!
I to wygrywają Krzyżacy! Chyba?
A teraz pozostało dwóch, którzy udawali, że się biją chyba. Jest dwóch przeciwko czterech. A ciekawe, jak to potem rozegrają. Tutaj każdy w każdej chwili może zdradzić. Może pokonać swojego przyjaciela, bo zwycięzca będzie tylko jeden. Przypominam, że każdy jest sam, ale czwórka zawodników jest razem. Oj, zostało trzech, drodzy Państwo, brawa! Mamy pierwszą trójkę na pewno. Ale jak pozostaną razem, to zobaczymy. Wydaje mi się, że zawodnik w pełnej zbroi i ten w żółtej szacie są chyba razem. Bo nie walczą, nie zadają sobie ciosów. I dobra strategia, bardzo dobra. I zostali jeden na jednego. I teraz który zwycięży? I brawo! Mam czempiona! Pan Artur z Zarzecza, brawo! On zostaje czempionem i rekinem tych walk!
Ptak ma na głowie kapturek. To dlatego, że widzi dwadzieścia razy lepiej niż człowiek. Teraz myśliwy, a uwidział, kuna idzie do kurnika coś ich złapać. A tak zdejmuje kapturek, a kuna już wieje, już widzi, co jest grane. O, ale ucieka. O, a, ale ataki, co? Tak jak rycerze, ale złapała i trzymie teraz. A teraz jest zła. Halo? Tu państwo widzi, jak ten sokół brani sobie, chroni to, co on złapał. Dlaczego? Bo teraz, jakby go złapał inszy ptak, tak mniej łatwiej go jest zabić. Tu szef w kościelu gadał, my potrzebujemy ptaki. A uwaga, na głowie już leci! O! Jest tam. Nazwisko tego ptaka jest Jozin z Bazin. Naprawdę, Jozin z Bazin. Obie panienki ku mnie. Dzieciaki, nie martwcie się. Chyba mamusia wróci do domu. A jak nie, ojciec znajdzie nową. Ha, ha, ha. On nie widział. Gdzie latasz? Niech tam panie ręki nie sterka z tyłu. Jak tak ze przodu, jak robią futbaliści, nie? Bo tam to jest takie większe ryzyko. Aha. Mm. No. Uwidzimy. Eri!
O, o, gdzie lecisz? Co? Tu bądź. Jarek? Trzymajcie go z tyłu. O, super. A teraz brawa! O, dobre, dobre, wystarczy. Jeszcze jednego ptaka chcecie widzieć? Ale ostatni. A co jak ją ugryźnie, Jarek? Jak on ją ugryźnie? No dobrze, jak uważaj, tak zostaw. Lepiej niż by ugryzł ciebie, nie? Wyciągaj do góry! Teraz! Teraz! Yeah. Ej, George! To jest nasz George! To jest kondor czarny! Wołaj se go! Ludzie, popatrzcie, jaką on ma łysą głowę. Panie, nie róbcie zdjęcie kolegi, ja nie myślę o kolegi. Ja myślę o tego ptaka, że ma łysą głowę, nie? Aha. Ale już je miał w galatach teraz. Że... O, parking! A to już było wszystko. Naprawdę bardzo dziękujemy. Super, dziękujemy bardzo i do widzenia. Wam coś. Pa, pa.